Słyszeliście o tym, że aloes jest wycofany?
Wyjaśnijmy sobie te niedomówienia.
Pewnie, więc chodzi o konkretne związki w konkretnych produktach, więc to nie jest tak, że wszystko to, co mamy tutaj na stole, zostało wycofane, zakazane i już nie możemy tego stosować, tylko mówimy o konkretnych związkach. Te związki to są pochodne hydroksyantracenu i to są związki o charakterze takim przeczyszczającym. I one bardzo często były dodawane właśnie do suplementów, niekoniecznie konkretnie suplementy z aloesem, tylko na przykład suplementy na odchudzanie, na sylwetkę, na detoks, w związku z czym no jakby one tutaj były stosowane. A jeśli chodzi o to, dlaczego one zostały wycofane, to mówimy tutaj o działaniu genotoksycznym, czyli szkodliwym dla naszego materiału genetycznego, dla DNA, a także potencjalnym działaniu rakotwórczym. I tutaj mówimy o potencjalnym działaniu i rozwoju raka jelita grubego.
Dobrze, no ale one są w tym aloesie, czy ich nie ma?
Tutaj myślę, że możemy sobie przekroić. Nie wiem, prosić o przekrojenie.
Dawaj, pewnie. Przekroić?
Tak. Został faktycznie, jeśli chodzi o te ekstrakty, to mówimy tutaj o ekstraktu ze skórki liścia oraz zaraz o tym, co jest pod samym liściem. Jeśli chodzi o te komórki miękiszowe, czyli tutaj o miąższ, to jest jak najbardziej bezpieczne, jeśli chodzi właśnie o te pochodne hydroksyantracenu. No i dodatkowo jeszcze chciałam podkreślić, że też nie mówimy o ekstraktach z liścia czy z aloesu w kosmetykach. Nie, no bo tutaj...
Dokładnie tak. Chodzi o pochodne hydroksyantracenu zarówno w ekstraktach z liści, jak i niekiedy z całej rośliny, ale tylko konkretnie mówimy o suplementach oraz o żywności, czy też dodatkach do żywności. Nie mówimy absolutnie o kosmetykach, czy też nie mówimy o lekach. A już tak abstrahując, jestem z siebie mega dumna, że byłam w stanie to wszystko na antenie tak w miarę sensownie powiedzieć. No, dreams come true. <laughs>